Z perspektywy mojej jako dyrektora Katolickiego Radia Podlasie, a także dyrektora portalu regionalnego Podlasie 24, ja bym wymienił takie trzy podstawowe cechy, takie trzy podstawowe predyspozycje, które są moim zdaniem najważniejsze. Pierwsza to osoba, która chce zostać dziennikarzem, musi być osobą kontaktową i nie może się bać relacji z innymi ludźmi. Bo ja wychodzę zawsze z tego prostego założenia, że kontakt z drugim człowiekiem, no to jest jednak źródło dużego bogactwa, wiedzy, informacji, co też jest ważne z perspektywy potem pracy dziennikarza, bo dzięki temu on w prosty sposób zdobywa nowe źródło informacji, ludzie mu te informacje przynoszą. I jeżeli ma w sobie to ciepło emocjonalne, które buduje dobry kontakt, to wiadomo, że ludzie są do niego pozytywnie nastawieni. Jak są pozytywnie do niego nastawieni, no to wiadomo jest rzeczą, że dużo ciekawych rzeczy przyniosą. Czyli to jest ta pierwsza ważna rzecz. Druga, którą bym wymienił dla dziennikarza, to jest kwestia kreatywności. Że dziennikarz nie może być osobą odtwórczą, ale musi być osobą twórczą. Musi być osobą ciekawą świata, musi być osobą, która potrafi w jakiś sposób wydobyć z siebie samej to, co jest ciekawe w życiu i potrafi mieć pomysł na życie, bo jeżeli dziennikarz będzie miał pomysł na swoje życie, no to ja wychodzę z tego prostego założenia, że będzie też miał pomysł na dobry program, na dobry reportaż. No i tutaj też pojawia się kwestia ciekawości życia, bo w momencie, kiedy dziennikarz jest ciekawy życia, no to siłą rzeczy będzie wyszukiwał coraz to nowe osoby, które pokażą mu to bogactwo codziennego życia. No i trzecia rzecz, na którą jednak bym zwracał uwagę, no to uważam, że w świecie dzisiejszych mediów, które przedstawiają pewnego rodzaju jeden wielki chaos, dziennikarz musi być jednak osobą uporządkowaną, osobą, która będzie pilnowała swojego warsztatu pracy, która będzie miała te swoje osiągnięcia archiwalne czy niearchiwalne, będzie miała uporządkowane, bo nie wiadomo, kiedy przyjdzie okoliczność, czy przyjdzie sytuacja, kiedy będzie trzeba do tego powrócić, albo wręcz można powiedzieć w jakiś sposób wrócić do tego, co było dobre w moim dziennikarstwie i to na nowo, że tak powiem, odbudować. A więc taki dziennikarz, który jest uporządkowany, który nie ma pospisywanych kontaktów na 150 karteluszkach, tylko ma porządną agendę z adresami, z telefonami, no tutaj można powiedzieć jest bardzo ważną rzeczą to uporządkowanie. Ja zacząłem pracę w roku 2007 w Caritas Polska, tutaj w Warszawie, no i dostałem działkę medialną, działkę promocyjną Caritasu.
Wiadomo, że Caritas prowadzi wiele działań charytatywnych, pomocowych, które są bardzo mocno obecne w mediach. No i za tą pracą, konkretnym zadaniem, które miałem w Caritas Polska, no poszedł po prostu kontakt z ludźmi mediów, czy to rozgłośni radiowych, czy to rozgłośni telewizyjnych. Miałem to szczęście, że spotkałem ludzi, z którymi szybko się zaprzyjaźniłem, no i którzy w jakiś sposób bez żadnej zazdrości, bez żadnego kombinowania wprowadzali mnie w ten świat mediów, powodując, że ten świat mediów stawał się dla mnie coraz bardziej przyjazny, coraz bardziej ciekawy. Rzecz, która jest ważna, no to jest potrzebne wypracowanie sobie warsztatu dziennikarskiego. W przypadku radia wiadomo jest rzeczą, że trzeba wiedzieć, jaki dźwięk jest ciekawy dla słuchacza. Trzeba wiedzieć, jak skomponować ten dźwięk, zmontować daną audycję czy dany serwis, żeby to słuchacza zaciekawiło. Co więcej, dziennikarz musi być człowiekiem wiarygodnym, a więc wiadomo, że to, na co reagują ludzie, to jest odpowiedni poziom emocji. A więc dziennikarz musi też popracować nad tym, żeby przekazać odpowiedni poziom emocji, bo wiadomo, że emocje są tą rzeczą, tą sprawą, która ludzi przyciąga, która powoduje, że ludzie zanurzają się w pracę danego dziennikarza. W przypadku naszego radia, które ma już 28 lat, mogę w sposób otwarty powiedzieć, że studia dziennikarskie nie są potrzebne, bo mamy wielu dziennikarzy, którzy studiów dziennikarskich nie skończyli. Skończyli historię, skończyli polonistykę, skończyli inne kierunki, ale zawsze przede wszystkim ciągnęło ich do tego, że mieli przekonanie, że są na tyle wartościowymi ludźmi, że mają coś do powiedzenia o sobie. Mamy ludzi, którzy nie skończyli dziennikarstwa, ale mają swoje pasje, z którymi potrafią się dzielić z innymi. Rzecz, która jest pytaniem skierowanym do adeptów dziennikarstwa, czy jestem nastawiony na to, że będę musiał się ciągle rozwijać? Czy jestem na tyle ciekawy świata, że będę potrafił szukać wciąż te nowe impulsy, które będą mnie tworzyły jako człowieka? Czy jestem na przykład ciekawy świata? Bo wiadomo jest rzeczą, że bycie dobrym dziennikarzem nie jest dane raz na zawsze, że ten warsztat trzeba cały czas rozwijać. Ludzie, którzy szukają drogi w dziennikarstwie, mają wiele możliwości, bo mogą choćby spróbować swoich sił w przestrzeni internetowej. Można się pobawić w przestrzeni internetowej w bycie dziennikarzem.
I zobaczyć szybko, czy to, co piszę, czy to, co publikuję, to w ogóle trafia do ludzi i czy to ludzi interesuje. Oczywiście jest wiele redakcji, czy to rozgłośni radiowych, czy redakcji portali, gdzie młody człowiek może spokojnie przyjść, posiedzieć sobie i zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Co więcej, ja wychodząc z założenia, mówiąc o tym, że bardzo mocno stawiam na otwartość moich dziennikarzy, no to jeżeli przychodzi do nas taki młody człowiek, a bardzo często przychodzą młodzi ludzie na staże, no to oni od tych moich starych dziennikarzy, jeśli tak można powiedzieć, mogą wiele zobaczyć, mogą podejrzeć ich pracę, mogą z nimi pójść w teren i wtedy szybko zobaczą, czy to jest praca dla nich, czy nie.